Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Fidei Defensor. Naszym dzisiejszym gościem jest ksiądz Jarosław Wąsowicz, salezjanin. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa.
Ksiądz Jarosław Wąsowicz od kilkunastu lat jest między innymi organizatorem pielgrzymek kibiców na Jasną Górę, zajmuje się tematem żołnierzy wyklętych, współorganizuje pielgrzymkę do Wilna. Jest bardzo zaangażowany patriotycznie, autor książek, wielu również artykułów, ale dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać właśnie o pielgrzymce kibiców na Jasną Górę, ponieważ zbliża się czternasta już pielgrzymka. Proszę powiedzieć, czy będzie inna od tej, która była rok temu? Z tego co pamiętam, były ograniczone możliwości spotkania się. Czy teraz już będzie normalnie?
No, w tamtym roku rzeczywiście pielgrzymka była wyjątkowa. W zasadzie do ostatniej chwili z ojcami Paulinami zastanawialiśmy się nad jej formułą, bo nie wiedzieliśmy, czy będą obostrzenia, czy, czy ich nie będzie. Okazało się, że były, ale w ciągu krótkiego czasu udało się w całej Polsce zorganizować czterdzieści równoległych mszy świętej, które odprawiały się w łączności duchowej z tą, którą sprawowałem na Jasnej Górze. Tam, tam w kaplicy Cudownego Obrazu modlili się tylko przedstawiciele dwudziestu kilku klubów, więc w tym sensie była to pielgrzymka wyjątkowa. W tym roku tych obostrzeń już tak rygorystycznych nie ma, ale pewnie przez pandemię pielgrzymów będzie mniej niż, niż bywało to w latach poprzednich. No, w szczytowych momentach na Jasną Górę pielgrzymowało nawet siedem tysięcy kibiców.
Mhm. Niektórzy określają, to znaczy tu bardziej myślę tutaj o jakichś takich nieprzychylnych mediach, zresztą ksiądz się kiedyś znalazł na świeczniku jednej z takich gazet mainstreamowych, dla niektórych to wręcz zaszczyt się tam znaleźć, ale w sensie oczywiście opisywania pozytywnej, patriotycznej działalności. Niektórzy właśnie z tych mainstreamowych mediów określają tą pielgrzymkę, że to jest pielgrzymka kiboli. Ksiądz się czuje kibolem?
W pewnym sensie tak, to nie jest, no właśnie paradoksalnie to nie jest żadne obraźliwe dla kibiców sformułowanie. Oczywiście media mainstreamowe tak nazywają kibiców piłkarskich. W kibole, no na Jasną Górę każdy może pielgrzymować.
I również pielgrzymujemy my, ludzie, którzy, którzy na co dzień mają swoje pasje, poświęcają się kibicowaniu, a na Jasnej Górze chcą się modlić za swoje środowisko, za rodzinę, za ojczyznę, bo nasza pielgrzymka od początku w nazwie ma także to, że jest pielgrzymką patriotyczną, a więc dużo miejsca i uwagi poświęcamy na niej sprawom ważnym dla Polski, polskiej historii i co roku zapraszamy z wykładami znanych historyków, dziennikarzy, odbywają się różnego rodzaju koncerty, a więc rzeczywiście no to jest pielgrzymka, która wpisała się już w to środowisko kibicowskie, z czego się bardzo cieszę.
Mhm. A ksiądz, bo ksiądz jest jakby organizatorem od początku tych pielgrzymek. Proszę, proszę powiedzieć, czy ksiądz zaczął organizację tych pielgrzymek dlatego, że sam jest kibicem, bo wiem, że ksiądz jest kibicem, czy po prostu z jakiejś innej potrzeby?
No sam pomysł pielgrzymowania na Jasną Górę zrodził się w sercu legendarnego, nieżyjącego już kibica gdańskiej Lechii Tadeusza Dufeka, Dufa, który zachorował na, na nowotwór. My, przyjaciele, towarzyszyliśmy mu w tych trudnych dla niego chwilach. Tadeusz zwierzył mi się wówczas, że jego marzeniem jest, abyśmy jako kibice pielgrzymowali na Jasną Górę, tak jak robiliśmy to zresztą w latach osiemdziesiątych przy okazji pielgrzymki ludzi pracy, wówczas dużo kibiców Lechii, Gdańsk, Śląska, Wrocław, troszkę także Legii Warszawa zawsze zjawiało się u stóp Jasnej Góry. Te pielgrzymki ludzi pracy w latach osiemdziesiątych były też taką manifestacją swojego sprzeciwu wobec komunistycznych władz. One zostały zapoczątkowane przez księdza Popiełuszkę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Pierwsza odbyła się trzydziestego września, jak wiemy, miesiąc później ksiądz Popiełuszko już nie żył, został zakatowany przez U B. No w każdym razie my w latach osiemdziesiątych jeździliśmy na te pielgrzymki Solidarności. One były taką wielką manifestacją nie tylko wiary, ale też patriotyzmu. No i Dufo marzył o tym, żebyśmy także pod sztandarami kibicowskimi na Jasnej Górze się pojawili. Kiedy Tadeusz zmarł, ja zacząłem, kończyłem już książkę Biało-Zielona Solidarność o fenomenie politycznym kibiców Lechii. No i jakoś w rozmowach między przyjaciółmi ta sprawa wróciła i w dwa tysiące ósmym roku, trzynastego grudnia, wybraliśmy specjalnie taką datę, aby odwołać się do tych korzeni walki z systemem, którą prowadzili kibice Lechii. Pojawiliśmy się po raz pierwszy na Jasnej Górze. Nie było nas zbyt wielu, może z dwieście osób, ale później no, ta pielgrzymka zaczęła wpisywać się w, w świadomość kibicowską i z roku na rok stawała się wydarzeniem coraz bardziej licznym.
Z czego się bardzo cieszę.
Mhm. A jak udało się, że tak powiem, pogodzić ze sobą kibiców, bo wiemy dobrze, że na Jasną Górę przyjeżdżają kibice z różnych drużyn, także z tych drużyn, które na co dzień w czasie chociażby trwania Ekstraklasy, czy, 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 czy w ogóle rozgrywek w ciągu roku nie darzą się sympatią. Jak to się dzieje, że, że tam właśnie na Jasnej Górze, oprócz tego, że to jest pewnie, pewien też wymiar religijny, wymiar wiary, udaje się po prostu tych wszystkich ludzi jakby zjednoczyć w, w tym momencie?
No jest to pewnego rodzaju fenomen na pewno, zresztą opisywany także przez chociażby media z krajów Europy Zachodniej, bo rzeczywiście to jest wyjątkowe spotkanie, gdzie kibice z całej Polski razem stają obok siebie na modlitwie, ale też właśnie dyskutując o sprawach ważnych. Ja myślę, że, że takim przełomowym momentem w, w historii ruchu kibicowskiego była śmierć Jana Pawła drugiego. Pamiętamy, że wtedy doszło do wspólnych mszy świętych zwaśnionych drużyn, że przerywano mecze na stadionach. To było bardzo mocne wydarzenie, które duchowo wstrząsnęło Polakami i, i wydaje mi się, że największym owocem tego jest to, że kibice zobaczyli, że są takie sprawy i takie momenty w, w naszej rzeczywistości, które nas wszystkich łączą. I myślę, że na tej fali udało się właśnie zorganizować pielgrzymkę kibiców, że ona, tak jak mówiłem, zadomowiła się w kalendarzu środowiska kibicowskiego, no bo rzeczywiście są takie momenty, kiedy te jakieś niesnaski, rywalizacje trzeba odłożyć na bok i po prostu łączyć się dla idei. I w Polsce od dłuższego czasu można obserwować, że jest wiele takich momentów. Pielgrzymka nie jest jakimś jednostkowym w tym względzie wydarzeniem, bo przecież mamy Wielki Marsz Niepodległości, gdzie, gdzie kibice bardzo czynnie się w, te, w to wydarzenie włączają, ale są też wiele innych akcji. W wielu mam okazję uczestniczyć, jak chociażby pomoc Polakom na Kresach. Przecież zapraszają środowiska kibicowskie dzieci z, z dawnych Kresów Rzeczpospolitej w czasie wakacji. Często współorganizują to kluby na, na, na co dzień ze sobą rywalizujące. No, ja miałem okazję jako kibic Lechii współpracować w tym względzie chociażby z kibicami Arki, <laughs> ale, ale, ale na co dzień współpracuję z kibicami Lecha Poznań, bo, bo, bo mieszkam od kilkunastu lat w Pile, więc, więc Z tym środowiskiem, zresztą bardzo prężnym, wiele, wiele różnych wspólnych spraw udaje się zrealizować. I tak to jest po prostu. Są takie sprawy, które wszystkich nas łączą, takie idee, dla których warto jednoczyć siły, bo wtedy, kiedy jesteśmy razem, możemy o wiele więcej zdziałać.
I jeszcze takie pytanie odnośnie tutaj pielgrzymki i, i kibiców. Czy ksiądz też na co dzień jest duszpasterzem kibiców? Czy to jest tak, że kibice się zwracają do księdza z jakimiś takimi sprawami, na przykład duchowymi, bo może ktoś po prostu nie wiedzieć?
Tak, tak, oczywiście ja jestem przede wszystkim księdzem, więc służę swoim kapłaństwem kibicom. Oczywiście przed pandemią było dużo różnych spotkań w różnych miejscach Polski, ponieważ jestem historykiem i zajmuję się najnowszymi dziejami Polski, więc, więc często umawialiśmy się na różnego rodzaju wykłady, ale oczywiście w, w sensie strukturalnym kibice nie mają takiego duszpasterza mianowanego przez Episkopat Polski. Można powiedzieć, że bardziej jestem takim formalnym kapelanem tego środowiska, ale, ale tak, tak jest dobrze. No, na Jasną Górę przyjeżdża także wielu innych księży, którzy na co dzień w swoich miastach wspierają kibiców, bo, bo to duszpasterstwo nie ogranicza się tylko do tego jednostkowego wydarzenia w ciągu roku, ale, ale wiele klubów organizuje wigilie albo kibicowskie, albo wigilie dla kombatantów, msze święte na zakończenie, rozpoczęcie sezonu, więc takich księży, którzy związani są z tym środowiskiem, jest bardzo wielu i większość z nich pojawia się na Jasnej Górze, także księża, których kibice wspierają chociażby właśnie w organizowaniu różnych akcji związanych z kresami, wakacji dla dzieci, bo ostatnie lata pokazały, że, że to środowisko rzeczywiście potrafi pomagać i potrafi reagować na, na trudne, w trudnych momentach. Dość wspomnieć tutaj o obronie kościołów w Polsce, kiedy, kiedy ulicami naszych miast maszerowały hordy barbarzyńców, które, które próbowały niszczyć świątynie. Pamiętamy te niezwykle przykre wydarzenia i to właśnie kibice w całej Polsce stanęli w obronie kościołów, dając odpór tym próbom wandalizmu, a więc no, myślę, że to jakieś owoce są tej pielgrzymki także.
No właśnie, i mam takie pytanie. I właśnie jeszcze tutaj pytanie w tym temacie, bo, bo ksiądz jest też byłym działaczem Federacji Młodzieży Walczącej i, i widząc te wszystkie obrazki właśnie, e, kiedy zagrożone były kościoły, kiedy były atakowane, co ksiądz sobie wtedy myślał? Nie tylko jako kapłan.
No ja przede wszystkim, przede wszystkim jako, jako kapłan, ale też jako historyk, no widzę pewną prawidłowość. To nie jest tak, że my żyjemy w jakichś nie wiadomo trudnych czasach. Odkąd pojawił się Pan Jezus i zaproponował swój program w Ewangelii, zawsze miał wrogów i przeciwników z różnym natężeniem przez ostatnie dwa tysiące lat. Chrześcijaństwo było prześladowane, prześladowane jest i dzisiaj. My oczywiście w Polsce długo nie doświadczaliśmy tej całej fali narastającego, zwłaszcza w Europie Zachodniej, antyklerykalizmu związanego z lewicowo-liberalnymi środowiskami, bo dzisiaj Europa Zachodnia jest liberalno-lewicowa. Ale, ale, ale rzeczywiście ta fala doszła do nas i, i tak jest po prostu. My musimy pamiętać, że, że Kościół to jesteśmy my, że, że wierzymy w Pana Boga, który zwyciężył zło, że naszym programem jest Ewangelia i to są wartości, które nigdy nie przestają być aktualne, że to jest także atrakcyjny program na dziś dla człowieka i, i po prostu stajemy bardzo wyraziście przy tych wartościach.
Ostatnie pytanie. Jest ksiądz też autorem książki o Poznańskiej Piątce, czyli wychowankach Oratorium Salezjańskiego w Poznaniu. Czy, czy, taka, czy takie historie o takich bohaterach, młodych ludziach, którzy zaangażowali się w konspirację w czasie drugiej wojny światowej, mogą przebić się teraz do młodego, do, do młodego pokolenia?
Oczywiście, że tak, bo właśnie to są postaci, które pokazały swoim życiem, że, że ma, świat oparty jest na takich wartościach, nie tylko dla których warto żyć, ale czasami trzeba za te wartości oddać życie i zarówno Poznańska Piątka młodych ludzi, żołnierzy Narodowej Organizacji Bojowej, wychowanków salezjańskich, która została wyniesiona na ołtarze przez Jana Pawła drugiego, ale też wiele innych, no chociażby Danuta Siedzikówna Inka, także wychowanka salezjańska, dużo młodych harcerzy szarych szeregów, tych, którzy na różnych etapach naszych dziejów angażowali się w walkę o niepodległą Polskę, są takim dobrym przykładem dla młodzieży i te przykłady pociągają, bo z jednej strony są to zwyczajni młodzi ludzie, którzy mają dokładnie takie same pragnienia, marzenia, jak, jak, jakie ma zawsze młodzież, ale z drugiej strony właśnie w takich chwilach ekstremalnych, ważnych, granicznych potrafili tak, a nie inaczej zadecydować, takich dokonać wyborów i, i tacy ludzie wciąż będą aktualni. My oczywiście promujemy te postaci, także Środowiska kibicowskie poznańskiej Piątce było dedykowanych, zdaje się, że dwie pielgrzymki. W przyszłym roku jest osiemdziesiąta rocznica ich męczeńskiej śmierci. Przypomnę, że zostali zgilotynowani w Dreźnie dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. A więc to znowu stanie się okazja do tego, żeby, żeby przywołać ich historię. I myślę, że, że młodzi ludzie są nią zainteresowani.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Ja tylko przypomnę, że w najbliższą sobotę, ósmego stycznia, kolejna czternasta już pielgrzymka kibiców na Jasną Górę pod hasłem Polonia Semper Fidelis rozpoczyna się o godzinie dwunastej trzydzieści, a gościem specjalnym po pielgrzymce na spotkaniu będzie prezes I P N-u doktor Karol Nawrocki. Ja serdecznie dziękuję księdzu. Naszym dzisiejszym gościem był ksiądz Jarosław Wąsowicz, salezjanin, duszpasterz kibiców w Polsce, organizator pielgrzymek kibiców na Jasną Górę.
Szczęść Boże, serdecznie Państwa pozdrawiam.
Serdecznie dziękuję. Szczęść Boże, dziękuję. A Państwa zapraszam na nasze kanały informacyjne, na Facebooka, Twittera, YouTube'a i do następnej rozmowy Fidei Defensor.